Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie.
Przystań Puszczykowo. Dobra, jedźmy. Pojadę sobie poboczem. Wiem, tutaj widzicie, nie? Tak, tak. Ale jest na tyle miejsca tutaj, z prawej strony, że mogę, no. Znaczy nie powinienem. Ale jest okej. Ale mogę. Dobra, to pusto. Się zrobiło czerwone już z tamtej strony, więc można tutaj pojechać. Tak szybciutko, nie? Wiecie. Nie róbcie tego co ja, nie? Nigdy. Nowy most już jest cały. Ależ będzie się śmigało. Przypuszczam, że tego może nie rozbiorą ten tutaj. Może zostawią tutaj jako rowerowy. Pola, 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 pola. Ale jest mega. Posiane. Zaorane, posiane. Zielono, no nareszcie, kurde, no.
Dobrze, że w miarę ubite jest. Znaczy, mi na tych grubych oponach to wszystko jest jedno, nie? Czy to jest ubite, czy nie jest ubite. Jest ubite, nie ma ubite. Jest ubite, nie jest ubite. Jedzie po prostu i tyle. <laughs> Natomiast tutaj już z cieńszymi oponami, no, mogłyby być kłopoty. Ależ lubię takie coś. Taka przestrzeń. Matko, jak fajnie. Naprawdę spoko jest, naprawdę spoko. I temperaturowo, i pogodowo. Tak jadę, jadę i nie mam pomysłu na odcinek, ale tak nagle przyszło do mnie, że odcinek nosić będzie taki tytuł. Warta. Grzechu warta. Tak. Okej, zrobię sobie taką pauzę małą. Fajna miejscówka. Tak, mam knopersa. Sobie usiądę. I sobie tutaj mały relaksik. A taki tyciu, tyciu, nie? Z pięć minut chociaż. Bo to nie jest tak, że rower pojedzie za ciebie, nie? Nie mam tutaj manetki z, z gazem, że tak się wyrażę. No, czekajcie, muszę się zatrzymać na chwilkę. Właściwie włączyłem nagrywanie, ale myślałem, nie, nie ma tutaj zaznaczonej żadnej drogi, ale widać, że tutaj rowerzyści jeżdżą, bo ślady są. Dobrze jest, spoko. Główny szlak zielony jakiś poprowadził w prawo na mapach tutaj. <clears throat> Natomiast zerknąłem w lewo, patrzę, droga. No to mówię, no to jedziemy.
I nie żałuję. Zobaczymy, dokąd to doprowadzi aż. Cieszę się, że włączyłem nagrywanie yy, na tym, na nawigacji, bo sobie tą trasę od razu zapiszę, a mogę mieć sklerozę i nie pamiętać, którędy jechałem. A tak nawi poprowadzi. Uhu! Ekstra, tego się nie spodziewałem. No, no, no. Całkiem, całkiem ta trasa. Jest dobrze, bo są tropy. <laughs> Ja to tak nazywam te kreski piesze. Ślad yy, <clears throat> jakichś tutaj ścieżek pieszych. Wygląda jak trop. No dalej, cholerka. Czyli miałem dobrego nosa, aby tutaj jechać. Totalne dziewictwo przyrodnicze. Tak jadę i patrzę właśnie, czy... Bo grubym to wiadomo, że wszędzie się przyjedzie i wszędzie się wyjedzie. Ale czy ta trasa jest też na normalny rower? I póki co jest. Yy, następnie teraz co tutaj robimy? Tutaj jest przejście chyba tutaj w prawo. Tak. W prawo, w prawo. Tak jest jeszcze plaża tutaj. Dobra, chyba podjadę chociaż kawałek. Jak jest tak blisko, to można wjechać. O. Właśnie z drugiego, z drugiej strony brzegu widziałem to właśnie. Ostry piasek, matko. Zakopuje się.
Fantastycznie. Wróćmy może na drogę. Ale dobrze wiedzieć, że tutaj jest taka fajna miejscówka. Oj, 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 jakieś tutaj elementy. Jak mam być szczery, to się cholernie opłacało tutaj przyjechać. Cholernie. Coś pięknego tutaj jest. Niesamowite. Dzień dobry. Dzień dobry. O, okulary spadły. Dzień dobry. O, znowu piasek. Ale fajnie. Tak, tak, to lubi. To grubasek lubi, kurde. Nie marudzi. Znaczy, jakbym miał twarz, to pewnie bym był uśmiechnięty cały czas. Nie czuję, gdy rymuję. <laughs> Ależ trasa, ja cię nie mogę, nie? Ja cię nie mogę. No i gdyby nie nawigacja, bym na pewno tego nie odkrył. Na pewno bym tego nie odkrył. Jeździłbym tak jak zawsze. Wytyczonymi ścieżkami, kurczę. I tym szlakiem. Yy, natomiast tutaj pozytywnie zaskoczony na plus. I to na bardzo wielki plus. Dobrze, ale tutaj nasze wojaże się już kończą. Gdyż yy, tam są zabudowania, nie ma szans, żeby wjechać. I tu mi pokazuje droga właśnie gdzieś tam, ale no zobaczymy. Las był, lasu nie ma. <laughs> Trudno. Życie. Eee, czy dam radę ten tutaj wbić? Eee, no chyba tak. Ślad samochodowy jest tutaj, więc teoretycznie powinienem się gdzieś tam przebić.
Trochę nawigacja wspomaga, trochę intuicja. A jak tutaj myślałem, że woda jest, nie ma wody. Okej, gdzie teraz? No pojedźmy w lewo. No i tutaj powinienem wy... I tak, wyjechałem, dobrze pokazuje nawigacja. Czyli wiórek tu był, tak. Teraz czapury i nudy. <laughs> Straszne nudy będą teraz. No cały czas generalnie aż do Starołęki, do Poznania. Taka droga tutaj właśnie, no.